Przygotowałem się w sumie 14 tygodni, 13 tygodni pod okiem Piotra Wilczewskiego. Wiadomo, na samym początku było, żeby wzmocnić się fizycznie, potem dużo żeśmy robili, żeby był bardziej był celniejszy w ringu, żeby moje ciosy były bardziej, bardziej celne i dokładne. I co dalej? Nie wiem.
Jak waga? Jesteś co do wagi, czy jesteś spokojny? Jak ci się z Piotrem Wilczewskim trenuje?
Waga jest dobra, jeszcze chciałbym właśnie sprawdzić, czy jest ok, ale powinno być ok, bo u siebie w domu ważyłem 58 200, więc powinno być ok. Ogólnie wszystko jest ok, w porządku.
Powiedz jak, bo mimo że miałeś dużą przerwę, nie miałeś walk, to trochę byłeś jakby przetrenowany. Powiedz, jak to wyglądało i jakie problemy to dawało też do odżywiania, jak to wyglądało?
Miałem taki czas, że byłem przetrenowany, po tej walce miałem dłuższą przerwę, po ostatniej walce miałem dłuższą przerwę, odpocząłem, nabrałem głodu boksu, już bym chciał wejść tak naprawdę do ringu i już boksować. Miałem troszeczkę problemów ze zdrowiem, ale już myślę, że na walkę, że już będzie wszystko ok, więc tylko wejść do ringu i boksować.